Witajcie. To może być bardzo ciekawy rok dla naszej branży. Skąd to wiem? Bo mamy dopiero styczeń, a już wiadomo o wielu różnych zmianach, które mogą wywrócić cały transport do góry nogami. A przecież po drodze może nas jeszcze coś zaskoczyć. Pandemii z dwa tysiące dwudziestego roku nie spodziewał się nikt. Wzrost cen paliw i wysoką inflację w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przewidzieli nieliczni. A co zaskoczy nas w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? To się dopiero okaże. Jest jednak kilka ważnych kwestii, które wchodzą w życie w rozpoczynającym się właśnie roku i o większości z nich każdy kierowca pracujący w międzynarodowym transporcie towarów po prostu musi wiedzieć. Właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Zacznijmy od czegoś, co dotyczy wszystkich kierowców. pierwszego stycznia zawiał u nas wiatr z zachodu. Oczywiście nie przyniósł zachodnich wynagrodzeń czy tamtejszego poziomu życia. Dostaliśmy za to droższe mandaty, właśnie w cenie tych z Niemiec. No i co z tym zrobić? Jedyna rada, po prostu jeździć przepisowo, bo moi drodzy, będzie drogo. Od stycznia policjant może wlepić nam mandat do pięciu tysięcy złotych, a maksymalna wysokość grzywny nałożona przez sąd wynosi obecnie trzydzieści tysięcy. Nieustąpienie pieszemu na przejściu to kara od tysiąca pięciuset do trzech tysięcy złotych, gdy złapią nas ponownie na tym samym wykroczeniu. Dokładnie takie same widełki mamy w przypadku wyprzedzania na przejściu dla pieszych. Pół tysiąca zapłacimy za gadanie przez telefon trzymany przy uchu, a nawet dwa i pół tysiąca zapłacimy za korzystanie z korytarza życia. Natomiast osiemset złotych wyniesie mandat za zaparkowanie pojazdu na miejscu dla niepełnosprawnych. No i przekroczenie prędkości. Przy jeździe o trzydzieści jeden kilometrów za szybko zapłacimy od ośmiuset do nawet tysiąca sześciuset złotych. Ta druga stawka za recydywę. Kwoty mandatów rosną razem z prędkościami, aż sięgną zwalających z nóg pięciu tysięcy złotych. Z drugiej strony, jak ktoś przekracza prędkość o ponad siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, to kara mu się należy. I to surowa. No ale to nie koniec nowości w tym roku. Od szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wszystkie nowe ciężarówki, naczepy oraz przyczepy muszą zostać wyposażone w czujniki temperatury i ciśnienia w oponach. A za dwa lata taki obowiązek będzie dotyczył wszystkich pojazdów ciężkich, bez wyjątku.
Czujnik może być na obręczy, wentylu lub w oponie. Technologie tego typu istnieją już od dawna i mówiliśmy o nich w jednym z naszych starszych odcinków. A po co ten wymóg? Komisja Europejska chce przez stały monitoring ciśnienia w oponach dbać o bezpieczeństwo na drogach. Mowa też o unikaniu przedwczesnego zużywania się opon, co z kolei przekłada się na ekologię. Koszty dodatkowego wyposażenia będą jednak musieli wziąć na siebie oczywiście przewoźnicy. Różne kraje Europy wprowadzają w tym roku swoje własne przepisy, z których warto sobie zdawać sprawę. W Niderlandach wchodzi na przykład zakaz wjazdu do stref ekologicznych w czternastu miastach, oczywiście dla pojazdów ciężarowych. Wjeżdżać mogą jedynie ciężarówki spełniające normę Euro sześć oraz elektryki. Również w Niderlandach wchodzi zakaz palenia papierosów w kabinie. Taki zakaz obowiązuje tam w miejscach pracy, a kabina ciężarówki jest właśnie takim miejscem dla kierowcy zawodowego. Mandat? Niektóre źródła podają, że od czterystu pięćdziesięciu euro. Zakaz palenia ma wejść również we Włoszech. Tam jednak będzie obowiązywał jedynie w trakcie jazdy, bo według włoskiego ustawodawcy palenie jest źródłem rozproszenia uwagi. I niewątpliwie tak jest w rzeczywistości. Dodatkowo opowiem o ciekawostce z Hiszpanii. Tam ma zostać wprowadzony zakaz wykonywania przez kierowcę załadunków i rozładunków z kilkoma wyjątkami, jak na przykład cysterny. Wielu się z tego ucieszy. W Belgii natomiast wejdą w życie zmiany dotyczące korzystania z telefonów podczas prowadzenia pojazdu. Przykładowo używanie smartfonu do wyznaczania trasy przez G P S będzie możliwe tylko, gdy urządzenie zamontujemy w specjalnym uchwycie. Bez tego czeka nas grzywna w wysokości stu siedemdziesięciu czterech euro. Ogólnie w Belgii nie będzie wolno używać, trzymać ani manipulować urządzeniami mobilnymi z ekranem. Karze będzie podlegało również trzymanie urządzenia na kolanach, tunelu środkowym lub na fotelu pasażera. Dla odmiany przenieśmy się na wschód. Na początku tego roku Białoruś wprowadziła embargo na produkty spożywcze z Unii, U S A i Kanady, więc będzie można spodziewać się rzadszych transportów w tamtym kierunku. Na koniec tej międzynarodowej wyliczanki wypada wybrać się jeszcze na Wyspy Brytyjskie. Od tego roku w końcu weszły w życie pełnoprawne kontrole celne na granicy z Unią Europejską. Trzeba teraz mieć specjalne konto w systemie G V M S, a pojazdy muszą mieć numer G M R. Natomiast kierowcy będą zobligowani do posiadania deklaracji celnych na wszystkie towary, które przewożą. Tak w telegraficznym skrócie przedstawia się od stycznia sytuacja w transporcie do Wielkiej Brytanii.
Umyślnie nie poruszyłem jeszcze najważniejszej kwestii, czyli pakietu mobilności. Głównie dlatego, że nie chciałem, aby ten temat zdominował dzisiejszy odcinek. A tak pewnie by się stało, gdybyśmy zaczęli rozkładać na czynniki pierwsze zmiany, które mają wejść w życie w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Obowiązek zgłaszania delegowania kierowców, zmiana w strukturze wynagrodzeń w transporcie międzynarodowym, obowiązki rejestrowania przekroczenia granic w tachografie czy powrót pojazdu do kraju to tylko niektóre z zagadnień do poruszenia w tym kontekście. No i oczywiście będziemy o tym mówili, ale w osobnym odcinku albo w serii filmów szczegółowo opisujących te zmiany, bo temat niestety tego wymaga. A co wy sądzicie o tych wszystkich nowinkach, które wchodzą w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Jak zmieni się przez nie wasza praca? Dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję za dzisiaj i życzę szerokości z C plus E. Do zobaczenia!